Cześć! W dzisiejszym odcinku przedstawiam kamery Panasonic National. Postaram się, żeby to był szybki film. Zobaczcie, jakie były wersje. Pierwsza wersja w kartonie. National M siedem. Ta już jest trochę, przeżyła już swoje. Jest w najgorszym stanie. A w ogóle po czym się poznaje kamery, ile przeszły? Tutaj, po tym. Jeśli jest mocno wytarte, to znaczy, że była mocno użytkowana. W zestawie mamy takie coś. Tak to było pakowane kiedyś. Kamera numer dwa, National. Można było kupić wersję w walizce. Pewnie była droższa. W zestawie to samo. A, można było też kupić taki adapter, dzięki czemu można było nagrywać coś na kamerę z jakiegoś innego magnetowidu. Tutaj jeszcze mam generator tekstu. Można było wprowadzać napisy. Tutaj tak było to pakowane. O tak coś. Tu zasilacz, przewody, bateria, kluczyk. Kamera numer trzy. Panasonic. Ale nie jest to kamera Panasonic M siedem. Jest to model M dziewięć. M dziewięć prawdopodobnie były wypuszczone na Rosję. Tu też taki adapter. Ona jest w stanie fabrycznym. Zobaczcie.
Tak wygląda kamera w stanie fabrycznym. Gdy otwiera się komorę kasety, to pachnie nowością. Poważnie, kamera z lat, nie wiem, to był dziewięćdziesiąty pierwszy, osiemdziesiąty dziewiąty, czyli dawnych lat już. Ma prawie cztery dychy na karku, a ona dalej pachnie nowością. Walizka tak samo, tu jest wszystko w idealnym stanie. Nawet pasek jest nieotwierany. Teraz kamera numer cztery. Panasonic. Panasonic M siedem. To też jest fabryczny stan. Proszę zobaczyć, jak ona się świetnie zachowała. Mało już, już jest takich kamer. Ciężko dostać taką. O, jest jedna ryska, ale mało widoczna. I ostatnia kamera, numer pięć. Też Panasonic M siedem. W takiej dosyć sporej walizce. Prawdopodobnie została wydana na pewno nie na Europę, pewnie Ameryka, bo rzadko jest spotykana. Tutaj w zestawie był taki grip, to się nazywa? Nie wiem. To się też tak przesuwa fajnie. Oj, prawie mi spadło. Można sobie regulować. Ta kamera nie jest w fabrycznym stanie, ale też nie jest aż tak zniszczona. Tutaj usytuowanie walizki. Można sobie coś tutaj dorzucić. Tutaj i tutaj. Też taka ciekawa opcja. Dobrze. Myślę, że tyle wystarczy. Jeśli chcecie zobaczyć, jak te kamery nagrywają, to zapraszam na inny film. Tutaj macie odnośnik. To by było na tyle. Cześć!